Są takie seedy, o których twórcy Minecrafta nie chcą, abyśmy wiedzieli. Dlaczego? Dobre pytanie, zapytajcie ich jak chcecie, bo ja jakby nie mam kontaktu, więc no ciężko, no. Ale za to mogę wejść na każdy z tych światów i sprawdzić, co kryje. Czy wyjdę z tego żywy? Nie mam pojęcia, trzymajcie kciuki, let's go! Okej, ten świat ma mnie zaskoczyć i to zaraz na spawnie. Czy co? Okej, macie mnie, chyba się udało, czy to jest Stronghold? Nie no, nie wierzę, tak, to, to jest on. Jaki jest procent szans, ile jest światów, na których spawnuje się zaraz przy końcu gry? To jest dosłownie jedna z ostatnich rzeczy, które powinienem widzieć w Minecrafcie, a ja widzę to w pierwszej sekundzie po wbiciu na świat. Powiedzcie mi proszę, że jest tu gdzieś jeszcze portal. Ja poprosiłbym taki z dwunastoma oczami, nie pogardziłbym. Nie, to tu? Tu to jest portal? Nie. Dobra, bo może nie jest aż tak wesoło, no. Portalu obok nie ma, ale jest Stronghold. Jest jeszcze szansa, że to jest Stronghold bez portalu, ale nie przyjmuję tego do wiadomości. Jest! Mamy to! Jest portal z... z zeroma oczami. Dobra, to to i tak jest dobry deal, nie? Myślę, że dałoby się tu zrobić niezłego speedrunika. Ty, no i przecież można tu chyba zgarnąć całkiem spoczko itemki na start, jak na przykład trzy chleby, złota zbroja końska. Nie to miałem na myśli, mówiąc spoko itemy na start. O, już lepiej. Powoli dochodzimy do tego, co powinno tutaj być. Tak czy siak myślę, że nikt przy zdrowych zmysłach nie pogardzi. Proszę państwa, w ogóle o czym my rozmawiamy? Wydajność cztery, szczęście trzy i to nadal pięćdziesiąt kratek od spawna. Chyba że coś postanowi wam w tym przeszkodzić, wtedy... E... Zostaw mnie w spokoju! Dobra, nieważne, nienawidzę tej gry. Tak samo jak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent generator świata nienawidzi statków. Uwaga, zagadka, co na tym obrazku jest nie tak? Statek w lawie? Może, ale to tylko drobny szczegół. W Minecrafcie swego czasu było wiele flot, była flota morska, flota neterowa i to prawdopodobnie ostatni ostały statek z floty neterowej, który przetrwał do dzisiejszych czasów, znaczy przetrwał to dużo powiedziane, do czasu kiedy tu nie przyszliśmy, miał się całkiem nieźle. Na szczęście jego podlawowa część chyba nadal się dobrze ma, bo cały ten statek, nie dość, że jego żagle są w lawie, to znajduje się na wysokości bedrocka. Ty, no i był na tyle silny, że mam wrażenie, że tego bedrocka tu trochę wykosił. Przynajmniej się przez dół nie przebił. Ale i tak znaleźć się w tym miejscu to całkiem niezłe osiągnięcie. No tą dziurą to ty się raczej tutaj nie dostałeś, no. Moja teoria jest taka, że w Minecrafcie naprawdę istnieją neterowe statki, o których nie chcą, abyśmy wiedzieli. Ale gdy tylko zbliży się do nich gracz, to włączają autodestrukcję i pozwalają się spalić. A to prawdopodobnie jeden z pierwszych w historii okazów, które udało się zaobserwować. I to tylko dlatego, że jest zaraz koło spawna. Dajcie znać, jaka jest wasza teoria. A jak już jesteśmy w temacie rzeczy, które są w lawie, a być tam nie powinny, to ładna wioska, co nie? Bo estetycznie tak na środku górskiego jeziorka, trochę zamrożonego, trochę nie. No jeziorko też przecież wygląda zbyt miło, żeby miało kryć jakieś tajemnice, co nie? Panie kapitanie, nurkujemy na same dno. O, o, obsydian? To nie jest częste znalezisko na dnie jeziora, ale... Eee... Co? Czekajcie sekundę, bo ja chyba muszę przetrzeć okulary, bo... Ee... Nie, to nadal tutaj jest! Iglo w bedrocku! Przepraszam, czy ja mogę tam wejść? A, bo to, to nie jest pusta przestrzeń, to jest lawa. <laughs> Okej, to poprawia sytuację. A więc nie dość, że To wszystko jest na bedrocku, tak praktycznie pod ziemią to jeszcze to iglo jest w lawie, czyli śnieg jest w lawie. Czy, czy my się rozumiemy? Nie no, klimacik, nie? Rekord Guinnessa w najcieplejszym iglu pod słońcem mamy prawdopodobnie pobity. Powiedzcie mi jeszcze, że tu jest drabinka, co nie? Oczywiście, że... Oczywiście, że jest! I przechodzi przez... Przechodzi przez bedrocka! Brat zapytał, ile rzeczy ma być zepsutych na tym świecie generatora, a generator powiedział wszystkie. Nie, czekaj, odwrotnie. Dobra, nieważne! O czym ja gadam? Mam tu iglo dosłownie w lawie! O, zapomniałem, że jestem jeszcze pod jeziorem. <laughs> Mało tego, jak tam byłem wcześniej, zauważyłem, że coś z tym światem jest nie tak. Do kolekcji dochodzą jeszcze powtarzające się czanki. Bo to złoto i to jezioro lawy co chunk są dokładnie takie same. Mój mózg wyczerpał właśnie swoją pojemność na dzisiaj. Ty, to fajne trial chambersy, takie nie bardzo rzucające się w oczy. Czym dłużej zwiedzam tego seeda, tym jestem przekonany, że mniej chcę wiedzieć, co będzie kolejne. A może być tylko gorzej. No myśleliście, że lepiej, nie ma opcji, nie w tym odcinku. To jest spawn, ale spawn mnie wyjątkowo w tym miejscu bardzo nie interesuje. Bo siedemset kratek od niego możemy przejeść się do krainy wybitnych kierowców. Albo bardziej powinienem powiedzieć, marynarzy. Inaczej tego wytłumaczyć nie potrafię. Nie dobra, w ogóle nie potrafię tego wytłumaczyć. Wiele przypadków wybitnego parkowania już komentowaliśmy, ale bocznego parkowania na mansion jeszcze nie było. To jest naprawdę imponujące, jeszcze wbiliście się w ścianę, powiadacie? No, oczywiście, że tak. No, zresztą to nie jedyna rzecz, która tu zaparkowała. Wieża w środku mansion to też jest świetny pomysł. Ktoś jeszcze chciałby się pochwalić swoimi umiejętnościami tam architektonicznymi, budowlanymi albo parkowania. Te parkowania mi szczególnie imponują, bo e, parkowanie bokiem to myślę, że powinna to być jakaś nowa dyscyplina. Samochodem bym tego nie zrobił, a co dopiero statkiem. Chyba powinienem zacząć prowadzić jakąś minecraftową listę mistrzów parkowania. Gorzej, że już na starcie mamy zwycięzcę. Jeśli tak jak ja chodząc po jaskiniach jedyne o czym myślicie, to czy nie spotkacie Herobrine'a? To polecam wizytę u specjalisty, pomaga. Z tym wam nie pomogę, okej? Ale chyba właśnie znalazłem, gdzie Herobrine mieszka. Tak, nie ma innej opcji, to na sto procent jego domek. Kto inny budowałby się sto kratek pod ziemią. Samotnie pośrodku w wielkiej jaskini, wśród niczego. Halo? Jest tam ktoś? Halo? Przepraszam, ja tylko turystą jestem, ja nie chcę przeszkadzać, nie? Ja tylko chciałem zobaczyć, jak tu się mieszka. Dzień do... Okej, jest pusto, to źle, to bardzo źle. To znaczy, że poszedł na zwiady. Mordeczko, ja ci tu nic nie robię, nawet ci pomagam, bo ci tu oświetlam. Mniej creeperów będziesz miał, to naprawdę same plusy. Czyli powiadacie, że serio nikt tutaj nie mieszka. Nie dziwię się, chociaż pochodnia się pali. To jak się pochodnia pali, to ktoś tu musiał mieszkać. Drzwi były otwarte, to też podejrzane, może wyszedł na zewnątrz tą małą dziurką. Po co Herobrine'owi dziura na zewnątrz? Ja jestem pewien, że jak tam wyjdę, tam będzie mój dom. To jest sto procent, no to tłumaczyłoby te wszystkie trzaski na strychu. Hej, o, ma własną prywatną ścieżkę? Dokąd? A, do wioski, to ich nawiedza. Albo ta wioska jest tutaj tylko dla niepoznaki, aby przykryć prawdziwy problem. A ci mieszkańcy to roboty! Nawet zachowują się jak roboty, villagerowie się tak nie zachowują. Robot, sztuczna inteligencja, mówię wam! Ja jestem ekspertem, jeśli chodzi o end, pokonywanie smoka i te inne takie skomplikowane rzeczy, co nie? E, tutaj dowód na załączonym obrazku.
Pozdrawiam. Ale wiem jedno, jak już typa pokonamy, co nie? I on sobie zaświeci jak żarówka, wspaniale, da nam kolorowe kuleczki. To zaraz koło Endowej wyspy uruchomi się portal do End City. Wszystko idzie zgodnie z planem, możemy przeteleportować się na te odległe wyspy, wspaniale. No i tak jak po tamtej stronie był portal, tak i po tej stronie jest portal. Wszystko się zgadza. Jeden portal przy wejściu, jeden portal przy wyjściu. Dlatego naprawdę bardzo bym chciał, żeby ktoś logicznie mi wytłumaczył, dlaczego jeśli przeniesiemy się sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy kratek stąd, o tutaj, no na wyspie obok też spotkamy portal, znaczy nie jeden, nie dwa, trzy, czekaj, cztery! Cztery portale do End City, jeden obok drugiego. Tak jak mówiłem, ja nie jestem specjalistą, więc jeśli ktoś z was się zna, to yy, wytłumaczcie mi to proszę, czy to jest normalne. Gdzie to teleportuje w ogóle do tego samego endu? O, okej, tak. A jak teraz tam wrócę, to gdzie? Do pojedynczego, znowu! Nadal mam więcej pytań niż odpowiedzi pomocy. Muszę trochę ochłodzić mój mózg, najlepiej wizytą w wiosce, na przykład w takiej, w której nie ma żadnych praw fizyki, bo znajduje się na jednej wielkiej, latającej maczudze. Nie no, ja mam wrażenie, że dla nich to jest dzień jak co dzień. Oni nie widzą żadnego problemu w tym, że są dwieście kratek nad ziemią na wielkiej, latającej wyspie. Słuchajcie, no wieśniacy, no ja też nie widzę w tym problemu, jeśli miałbym być szczery. Mało tego, powiem więcej, jest to całkiem imponujące. Po pierwsze, wtarganie tu materiałów, po drugie, sprawienie, że ta wyspa lata, po trzecie, obciążenie jej tak, żeby nadal latała i nie spadła stąd, bo jednak nie fajnie byłoby stąd spaść. Jeszcze prowadzicie tutaj hodowlę wielbłądów, no to jest naprawdę, kurde bele, imponujące, no. I gdybym tu mieszkał, też zbudowałbym sobie balkon. Z fontanną to może faktycznie bym przemyślał sprawę. O, żelazny golem tutaj potrzebny do chronienia przed fantomami, chociaż nie wiem, czy one tak wysoko latają. Ewentualnie na waszym miejscu to jeszcze bym nad windą pomyślał. Wróćmy może jednak do bardziej przyziemnych spraw, takich jak na przykład, o, jeziorko lawy. To bardzo przyziemna sprawa, nawet powiedziałbym, że delikatnie podziemna. Jak jeziorko lawy wyglądać powinno, każdy wie. No ma taki kształt różny, taki kształt jeziorka powiedzmy, jest pod ziemią, ale to nie jest oczywiście tak, że tak musi być, bo może mieć na przykład kształt idealnego prostokąta. Przysięgam, nic tu nie ruszałem, nawet jednego bloku nie zniszczyłem, tak było jak przyszedłem. Idealne, prostokątne, naturalnie wygenerowane jeziorko lawy. Nie wiem czemu, ale mi to imponuje. Czekam teraz na idealne okrągłe generatorze świata w Minecrafcie, postaraj się. Ale póki jeszcze idealnego okrągłego jeziorka nie ma!
To jest przywoływanie duchów, ale nie mogę ci o tym zbyt dużo powiedzieć. Musisz kliknąć w odcinek po prawej stronie, aby dowiedzieć się szczegółów. Serio, ten odcinek to jest jedna wielka tajemnica. Musisz kliknąć teraz i przekonać się sam, póki jeszcze go nie usunęli, papa!